Jak większość z Was pewnie wie, zajmuję się produkcją kulek, miksów oraz flaworów. Na samym początku chciałbym przypomnieć Wam, że w mojej ofercie jest jeden rodzaj miksu, który mamy dostępny na stronie internetowej. Kiedyś mieliśmy dwa, dwa rodzaje miksu, zrezygnowaliśmy z jednego, ponieważ bardzo mało się różniły między sobą. Na tą chwilę, bo często pytacie, przez, przez telefon dzwonicie do mnie, piszecie maile, także y, przypominam, mamy jeden rodzaj miksu y, oraz różne flawory, które do, te, do tego jednego rodzaju miksu dodajemy różne flawory. Y, Grzesiek zawsze dostaje jako pierwszy każdy nowy produkt, który wymyślę. Grzesiek jest takim testerem, który bardzo z miłą chęcią testuje to nad wodą i z różnymi efektami.
Mając czas.
Parę dni temu wymyśliłem, znaczy nie, może nie wymyśliłem, kolega Marcin przywiózł z Londynu fajny zapach. Dostał go od Francuza, który dużo łapie na francuskich wodach ryby. Bardzo mnie ten zapach zainteresował i postanowiłem zrobić coś podobnego. No i się udało. Parę dni eksperymentów. Udało mi się stworzyć podobny flawor. Nazwaliśmy go z Grześkiem Hacker. Z Bartkiem miałem przyjemność testować ten zapach w Żelechowie, gdzie ładnie połapaliśmy ryby na, na, na ten zapach. Wczoraj Grzesiek wybrał się na ryby, na dziką wodę. Dałem mu parę tych kulek, żeby, żeby spróbował ich tutaj, jak one są skuteczne na dzikiej wodzie. No i
<laughs> Praktycznie po dwunastu godzinach.
po dwunastu godzinach.
Po dwunastu godzinach branie i efektem tego jest ten dorodny karp.
Karp.
Nie jest, nie jest za duży, ale jest bardzo ładny.
Karp z dzikiej wody.
No i, i silny, mocny.
Cieszy.
I, i, i to cieszy.
No a ja jestem, a ja jestem zadowolony, że udało Ci się na tą, na tą właśnie, na ten nowy zapach z tym miksem, na tym miksie zrobiony, zrobione kulki złapać tego karpia.
Zapach się sprawdza.
Jeszcze raz gratuluję.
Dzięki. Zobaczymy, co będzie następną.
No bo będziesz tu siedział jeszcze trzy dni.
Będę siedział cały tydzień.
Jeszcze trzy dni, tak?
Znaczy, no, cztery dni jeszcze.
No, cztery dni.
No, dzisiaj pierwsza nocka.
No ja mam nadzieję, że tego największego Ci się uda złapać, który tu pływa.
Mam nadzieję. No to robimy zdjęcia.
Super.